Cześć, i siemanko, tutaj Zoli9876 XOX. W dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Minecrafta. Czekajcie, muszę się dosunąć. Na PlayStation. Sorry, że... O kurde, poczekajcie chwilę. Dobra. Męczyłam się długo, żeby to zrobić. I teraz ogólnie to ja nie patrzę na ekran, tylko na to, co wy widzicie, więc tak jakbym widziała waszymi oczami. Dobra. Albo wiem, albo zrobimy takiego trolla. Czekajcie, bo mnie nos swędzi. Dobra. Ogólnie to ja się nazywam z dużej, a zrobimy sobie takiego trolla. O. Zoli. Op. <laughs> Tutaj 9, 8, 7, 6. O Jezu, jakie 5? 6. Słuchajcie, tak w ogóle to u mnie, jak patrzę, tak jakbym widziała waszymi oczami, to lepiej widać. Ja zasłonię rulę, to będzie chyba lepiej widać. Dobra. Tak. Więc tutaj mam to. Dobra. Spacja. I z tego powodu, że mam duże XOX, to zrobię tutaj z małej. X, O, X. O, proszę. Trollface. <laughs> I zapiszę jeszcze datę, bo jakoś już tak mam do zapisywania dzisiejszych dat na świecie. To jest 28. O Jezu. Czekajcie chwilę. Dobra, już po problemie. Teraz kropeczkę. No, gdzie to? Więc zawsze coś musi pomylić. O, kropeczka. 9. Kropeczka. 2. O Jezus. 2. 2. Dobra. O Jezu. Ale co ja zrobiłam? Aha, <laughs> okej. Muszę trochę pousuwać spacji. O, dobra. R1. I piszę 2. O Jezus. Tu, o. 2015. No kurde. 15. Dobra. Tak wygląda nasz. Znaczy, tak nie wygląda. Dam sobie na niski. Albo nie, no dobra, zaczynam normalnym. Stwórz nowy świat.
Włączam grę sieciową. Już mogę włożyć. To tam się jeszcze włączy. Bez problemu, no problemu. Zobaczymy, jaki nam się trafił świat. Zawsze miałam pecha do tych światów, więc nie spodziewałam się tutaj żadnych wielkich rzeczy. Ale przynajmniej coś by mogło być. Czekajcie. O, dobra. Okej. Myślę, że już teraz będzie. Dobra, widzimy się jak świat... O, no dobra. No i się widzimy. Wiem, że moje serduszka wyglądają, jakby były zatrute, też się dziwię. Ale tak to jest. Dobra, gdzie ja jestem? Mam bardzo podobny świat do takiego jednego świata mojej koleżanki. Ładzia i w górę. No dobra. Tak w ogóle to odcinki Minecraftowe będą trwały po 15 minut. Z czego już tutaj 4 minuty zostały zmarnowane na gadanie i tworzenie nowego świata. Ui, plum. <laughs> Oha, nie trafiłam do wody. O, patrzcie, się naprawiło serduszka. No dobra. Głód jeszcze mam cały, więc póki co jest ok. Ja próbuję wyjść z tej dżungli. Ja nigdy nie lubiłam dżungli na survivalu. Tak bez latania, bez niczego. No i znowu mam takie. Jest zwykły. Ja właśnie zawsze wolę mieszkać na zwykłych. Nie wiem czemu, ale jakoś tak mam. Dobra. Ja jestem znowu. Dobra, już wróciłam. O kurde, głód mi spadł. Owieczki i świnka. Ja najpierw idę do świnki. Mordo, mordy. No chodź do świnia. Dobra owca, pogoń świnię. Ale by do mnie. Chodź tu, opa. Proszę, mam mięsko. Kurde. Ja sobie zjem od razu. Wracaj tu! O, krowy! Ale fajnie. Mam jedną wełnę. Od razu sobie planuję zrobić łóżko. Bo nie zamierzam tak jak kiedyś na moim świecie. No kurde, wracaj. Nie, tak jak na moim świecie kiedyś. Nie chcę od razu mieć nocy bez łóżka. Tylko właśnie... Bo bym nie przeżyła bez wioski. Tam była właśnie wioska. Dobra, gdzie jest owca? Tam poszła! Chodź! Wiem. Najpierw się ścina drzewo. Ja taka nie jestem i ja najpierw idę po owce. Coś do jedzenia. A tam sobie uciekła. Zauważyłam. A widzicie? To właśnie ona. Ja ją zaczęłam bić. Okej, krowa mi dała sporo do jedzenia.
Dobra. Przechodzimy sobie na drugą stronę. My przepłyniemy, tam widzę las. W takim razie właśnie są wilki bardzo często. Jak ktoś właśnie nie chce zabijać, a ma taki lasek, a właśnie ktoś nie chce zabijać owiec, a ma właśnie lasek taki śnieżny ze świerku, to może iść poszukać wilków, bo właśnie gdzie są wilki, tam powinny być też pomordowane owce, czyli po prostu powinny być wełny. Ja się kiedyś osadziłam na takiej wyspie, a byłam na survivalu, osadziłam się na takiej wyspie, gdzie właśnie ciągle były wilki. Ciągle się wilki spawnowały. Ja grałam na spokojnym, czyli nie było żadnych potworów i te wilki mnie po prostu nie biły. No to ja tam sobie poszłam na przechadzkę po wyspie. To była normalna wyspa. Miała sąsiadów koło siebie. No. Ale tego. I ja sobie poszłam na przechadzkę wokół mojego domku. Patrzę, a tam 4 wilki siedzą, sobie stoją w tym samym miejscu obok siebie. A i dwójkę zabiłam przez to, że przyłapałam ich, jak polowali na moją owcę. Tak, bo miałam wtedy owcę, sobie zamknęłam i właśnie oni mi na tą owcę polowali. Dobra. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie się mogę osadzić. Sorry, mam lekki ten. No, katarek. Dobra. Myślę, że gdzieś tak bym się osadziła. Ja cię, konik. I haha. Kurde, wiedziałam, że spadnę. Dobra, to było jasne, proste, to było proste jak drut. Ja kiedyś właśnie, nie jak byłam mała, tylko ogólnie kiedyś się śmiałam i mówiłam, to było proste jak słońce i jasne jak drut. No. <laughs> Ale to się może być prawda. Słońce może być proste, a drut może być jasny. Jakie tam są koniki, my się koło koników osadzimy, a poza tym tu jest taka górka. O, ja się przy tej górce osadzę. Tu jest taka woda. Też jest jaskinia. Po co ja tak skaczę? No, dobra. My sobie wyjdziemy. Albo w ogóle gdzieś na górę. Trzeba na górze mieszkać.
No. Choćby na tej górce. Lubię na jakiejś zamieszkać górze. O, tam są fajne góry, ja tam chcę zamieszkać. To ja tam dojdę. Dobra, już doszłam na górkę i właśnie mam zamiar porachować się ze świnią. Gdyż ona jest jadłodajnią, a mi się skończyło właśnie jedzonko. Zjadam moją krówkę, moją wołowinkę. Była przepyszna. <laughs> No dobra. Ja cię wioskę, to teraz już wiemy, gdzie się osadzimy. Zostańmy osadnikami na chwilę. <laughs> Czy nie na chwilę, no tam na jakiś dłuższy moment. Jakaś marna ta wioska. Kowala nie widzę. A ja znam takie wioski, właśnie są takie wioski, gdzie jest tylko troszkę właśnie budynków, tylko trochę budynków, ale właśnie dobre jest to, że jest przynajmniej tu to jedzenie. Mnie zależy tak naprawdę wielkości, tylko mi zależy właśnie, żeby był kowal, ale to już mniej wymagane, i żeby było coś do jedzenia. Bo jedzenie w Minecrafcie to jest naprawdę, na początku to jest naprawdę trudna rzecz do zdobycia. Dobra, długo gadam, zostało mało czasu. What? <laughs> Dobre. Pamiętać, nigdy tu nie włazić. Ja się osadziłam właśnie w takim oto domku. No dobra. W domku się też osadzimy. Tu już jest crafting. Sam wiecie, sobie zrobię skrzynkę. I kilof. Idę kopać. Aha. Wezmę sobie ze skrzynki już powysadzam wszystkie rzeczy. Zrobię sobie coś do jedzonka. To już z jedzeniem słabo. <laughs> No dobra. To powkładam. Wszystko powkładam. Dobra. Zostawię sobie tylko kilof. I pszenicę. O kurde, chleb miał zostać. Pszenica miała iść sobie. Dobra. Sorry za taki jeszcze mały nieogar. Ale ja tak zawsze mam taki lekki nieogar. Dlaczego mnie to nie dziwi? O, fajnie ma fit. Wow, właśnie to zauważyłam, to jest piękne. To wygląda, jakby to było... Ktoś budował. Tam są bagna. Ja coś mam tutaj w bagien. Więc na początku myślę, że zrobię sobie tylko piecyk. Bez żadnego przesadzania. No. I będziemy pomału kończyć.
Raz, dwa. Redstone. Będziemy tu musieli przyjść. Zrobię sobie zapalniczkę. Dobra. Kurde, już się robi nieco ciemno. Już będziemy powoli wracać. Wracamy. A ja sobie stąd zabiorę pochodnie. Dawać pochodnię swoją. Opa. Już u siebie pochodni nie posiadam. Pyk. Dobra. Proszę, już posiadam pochodnie. To co to za wjazd na chatę? Się pytam, jeszcze mi na skrzynce stoi. Dobra. Ja sobie poradzę. Ja jestem zaradna. <laughs> Jeszcze mam podłogę. A kurde, to wyleciało. No. Zrobię sobie właśnie tylko piecyk. Gdyż... No tak. Gdyż właśnie potrzebuję piecyka, no. Została jeszcze ostatnia minuta. Zrobię sobie piecyk, postawię coś do jedzenia, a najpierw zrobię sobie węgiel. No i powoli będę kończyć. No dopiero powoli. Tu sobie zrobię tego, tu, dobra. Tego, tu i wszystko wiadomo. Okej. Łóżeczko. Jeszcze sobie zrobię na przepalenie sobie. Opa, tu do pieca i do pieca. Okej. Ty sobie stój tu. Ty idziesz tam, ja sobie to rozwalę, bo ja zawsze tu lubię mieć sobie łóżeczko, jak się w wioskach. Mam nadzieję, że się nie zdarzy to, czego bym nie chciała. Spadaj, gościu, bo cię zaraz zabiję. Dobra, tu. Okay. Przesunęło mnie do przodu. No ale dobra. I oto jest piękny dzień, a ja już kończę. Cześć i siemanko. Byłam Zoli 9876 XOX. Pa!